Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel, a dzisiaj pogadamy sobie o powrocie Różala do Federacji K S W, gdyż wszystko wskazuje na to, że Marcin do tej organizacji powróci i nadal będzie toczył walki w formule M M A. Przez bardzo długi czas byliśmy informowani, że Marcin do M M A nie wróci. Oczywiście gdzieś tam po tej walce na Narodowym i zakończeniu przygody z K S W były rozmowy z Babilonem, nawet kontrakt został podpisany. Przetoczyły się tam dwa nazwiska, Satoshiego Ishiego, który później zawalczył dla K S W, no i był też Oli Thompson, który też był bardzo niezadowolony z decyzji Różala, bo tutaj chciał się z Marcinem zmierzyć, a z tego co sam mówił, no Marcin oczekiwał innego rywala i ostatecznie nic z tego nie wynikło. I Marcin tutaj ogłosił koniec swojej kariery. A za jakiś czas usłyszeliśmy, że celem Różala będą walki na gołe pięści. Z początku myśleliśmy, że będzie to Wotore, potem wszystko wskazywało na Gromdę, następnie czekaliśmy na ogłoszenie kolejnej, trzeciej federacji, która miałaby takie walki organizować. Też słyszeliśmy, że Maciej Kawulski, współwłaściciel Federacji K S W, wspomina o tym, że chciałby takie gale zorganizować i też no myślę, że nie ma tam złej krwi między panami, a przynajmniej tak mi się wydaje, więc do takiej gali mogliby doprowadzić, ale skoro powrót Różala jest promowany przez Federację K S W, no to znaczy, że chodzi tutaj o powrót do K S W i walki w formule M M A. Do K S W powrócił Tomasz Drwal, powrócił Michał Kita, więc tak naprawdę brakowało nam tylko Marcina Różalskiego, tym bardziej, że nie ma w tej ciężkiej kim rozdawać. Grabowski z Bedorfem szukają sobie wymówek, żądają przeprosin, czyli tak naprawdę no wiemy to, co chcieliśmy wiedzieć, więc nie ma po co do tych zawodników wracać, bo ich powrót wiąże się no, z kłopotem, szukaniem łatwych rywali, a my powinniśmy szukać pretendentów, więc zarówno powrót Kity, jak i Różala no powoduje, że ta ciężka troszeczkę nam odżywa. I teraz pytanie, czy powrót Różala do K S W będzie wiązał się z walką o pas, czy jednak tutaj federacja będzie szukać Marcinowi nazwisk, które wzbudzą u niego chęć stoczenia takiego pojedynku. Jakiś czas temu Marcin Różalski stwierdził, że gdyby wrócił do K S W, to odebrałby pas De Friesowi, więc być może gdzieś po ten pas będzie chciał Marcin wracać, choć wiadomo, że to też wyglądałoby wszystko bardzo dziwnie, bo Marcin tutaj zdobył pas Federacji K S W, następnie go zwakował, no i rozpętała się tam mała aferka między włodarzami a Marcinem, która nie przyniosła niczego dobrego ani Marcinowi, ani K S W, ani tak naprawdę fanom tego sportu, bo Marcin w ciągu trzech lat stoczył tak naprawdę jeden pojedynek w formule K jeden, a zapowiadało się ich po prostu dużo więcej, tak? W tym czasie też waga ciężka w K S W stała się bardzo nudna i nieciekawa za sprawą tak naprawdę braku zestawień, a nawet kiedy K S W jakąś walkę zestawiło i wydawało się, że będzie to ciekawy pojedynek, no to niestety bardzo mocno byliśmy rozczarowani na przykład starciem Fernando Rodrigueza z Satoshim Ishim, starciem Andryszaka z Luisem Henrique, czy ostatnim pojedynkiem De Friesa. Tak naprawdę ciekawą walką w tej kategorii było starcie Bedorfa z Grabowskim, z którego też nic dobrego nie wynikło i dopiero Michał Kita musiał przypomnieć, jak powinno się walczyć i za sprawą jego pojedynku oraz wywiadu fani byliby zainteresowani każdym starciem z jego udziałem, więc dodanie Różala jest też dobrym rozwiązaniem. Oczywiście szkoda, że tyle czasu musiało minąć, bo wiele pojedynków ominęło tutaj Federację K S W, Różala i oczywiście fanów, ale czasami też trzeba się rozstać, aby ponownie docenić siebie nawzajem i być może wrócić z innym nastawieniem, bo odejście Różala, jego zwakowanie pasa, no pokazało nam, że coś tam nie gra i szkoda, że panowie nie potrafili się dogadać szybciej, bo wiadomo, że trzy lata przerwy tak naprawdę od walk dla zawodnika po czterdziestce jest pewnego rodzaju no złym obrotem sprawy, bo oczywiście można gdzieś odnaleźć motywację, której wcześniej brakowało, ale też no złapać tą rdzę ringową, chociaż dla Różala, który był non-stop w treningu, być może taki okres bezwalkowy mógł tutaj pozytywnie wpłynąć na przykład na jego stan zdrowia i dlatego zobaczymy teraz jego walki w formule M M A. Być może też te ciągłe oczekiwanie sprawiło, że Marcin też to wszystko przemyślał i zdecydował się powrócić do M M A, bo wiadomo, że nie tylko o walkę dla Marcina było bardzo ciężko, ale też o rywala, tak? Bo tych zawodników pokroju Le Bannera czy Petera Grahama dzisiaj nie ma już, y, zbyt dużo, a nawet jeśli są, no to dobrze zakotwiczeni w U F C czy w Bellatorze. Coraz ciężej jest też o tych efektownie walczących zawodników, a jeśli werbuje się kogoś z dobrym nazwiskiem, z medalem w judo, no to też można się rozczarować, tak jak to było w przypadku Satoshiego Ishiego, więc gdyby Marcin tutaj powalczył z nim na Babilonie, no to też mógłby być bardzo niezadowolony z takiego pojedynku. Więc, e, tak naprawdę aktualnie w Federacji K S W to myślę, że Michał Kita mógłby spełnić tutaj oczekiwania Różala i w takiej walce tej bitki by nie brakowało, tylko że obaj panowie są z jednego teamu menadżerskiego. Kiedyś Marcin był otwarty na pojedynek z Bedorfem, ale też to były inne czasy, kiedy Karol jeszcze coś walczył, coś się ćwiczył, bo dzisiaj odnosimy wszyscy wrażenie, że tych treningów, e, za dużo nie ma i raczej Bedorf postawił na te gierki, więc gdyby Karol się zmotywował do takiego konkretnego powrotu, no to starcie z Różalem byłoby ciekawe, choćby z racji tego, że Karol pokonywał zawodników, z którymi przegrywał Marcin, czyli Grahama i McSweeneya, a znów Różal pokonał Fernando, który no, rozprawił się bardzo szybko z Karolem Bedorfem.
Więc fajnie byłoby ich zestawić, nawet dziś, bo wiadomo, że Karol ugrał sobie w K S W bardzo dużo, kilka mocnych walk jeszcze może zrobić, a czy wygra, czy przegra w słabym stylu, to tylko zależy od niego. Wiadomo, że taki powrót byłego mistrza, którego konfrontujemy z obecnym, jest ciekawy. Myślę, że dla wielu fanów taka konfrontacja z De Friesem byłaby bardzo ciekawa. Natomiast uważam, że ostatnią walką Michał Kita zasłużył sobie na walkę o pas, a też to jego starcie z De Friesem to pojedynek, na który czekamy tak naprawdę od dwa tysiące czternastego roku. No i fajnie byłoby w końcu do tego pojedynku doprowadzić, tym bardziej po takim zwycięstwie i zarazem odrodzeniu wagi ciężkiej. Czy faktycznie Marcin wróci do M M A? To jeszcze zobaczymy. Ja myślę, że jest to możliwe i tak naprawdę wszystko na to wskazuje. Myślę, że Różal jest w stanie zrobić kilka fajnych walk. Czy będzie to walka o pas, czy będzie to walka z równie bitnym przeciwnikiem, tego jeszcze nie wiemy. Na pewno tutaj z tym rywalem będzie problem, bo na pewno nie będzie to przeciwnik z Polski, a jeśli miałby to być przeciwnik z Polski, to raczej stawiałbym na Bedorfa. No ale ja tutaj Marcina zobaczyłbym z takimi postaciami jak Konstantin Gluchow czy Aleksij Kudin, zawodników dobrze znanych z twardych, mocnych pojedynków i przede wszystkim silnego ciosu. Myślę, że obaj zawodnicy mogliby tutaj zaserwować z Różalem fajną bitkę i na pewno o decyzję w takim pojedynku byłoby bardzo ciężko. A tym bardziej są to zawodnicy z krajów bardzo blisko Polski, więc raczej nie byłoby tutaj problemu ze ściągnięciem ich na walkę. A z kim wy chcielibyście zobaczyć Marcina Różalskiego, jeśli ten faktycznie powróciłby do K S W? I co w ogóle myślicie o jego powrocie? Komentarze do waszej dyspozycji, a ja zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się!